Trujillo, Peru, godzina 5:30 rano, Plaza de Mayor. Siedzę na placu i myślę, co dalej. Jest kurczę 5:30 rano, wschód słońca dopiero za godzinę. Przyjechałem kurczę jakieś pół godziny temu. I moim głównym celem tutaj to jest zobaczenie ruin cywilizacji Oaxaca. O, a tam jest Corpus Christi, to może by mnie przyjęli, bo do hostelu to trochę za wcześnie jeszcze. Także zapraszam na ten odcinek z Trujillo. A jednak godzina 6 rano, trochę dopłaciłem za jeden wolny pokój i razem za 250 soli mam taki apartament. Ba. To jest łazienka. <laughs> Jest jeszcze drugi pokój, kurczę no. Ale nie można było inaczej. 250 soli za 4 noce. To już jest na dachu mojego hotelu. Dzisiaj ma być 27 stopni. 27, ale jest takie zamulenie, takie typowe dla Peru. Czyli ciepło, parno, duszno i praktycznie zero nieba. Totalne zachmurzenie. No panorama <laughs> taka sobie. A co? Tak to właśnie wygląda. Zamówiłem sobie Ubera, ponieważ w tym mieście kursuje Uber i przyjechałem na miejscówkę o nazwie Buenos Aires. Buenos Aires. A dlaczego? Ponieważ tak się nazywa tutejsza plaża. Playa Buenos Aires. Właśnie, właśnie. Wow. A okolica, jak widać, jest nie za ciekawa. Ale cóż, okolica taka sobie, ale gdzieś tam dalej stoi srenka, także zobaczyć srenkę. Psy tu srają na ulicy, brud i smród. Ale okolica, kurczę, uciekam stąd już, bo nie za ciekawie jest. Spójrzcie na to. A parę kilometrów stąd jest druga plaża Acapulco, o wiele ciekawsza, taka bardziej już komercyjna. Boskie Buenos okazało się totalnym zadupiem. Totalne zadupie gdzieś na obrzeżach miasta. Także teraz chyba pojadę do Chachan Muzeum. To miejsce to było zupełne nieporozumienie. Jestem już w strefie archeologicznej Chachan. To są pozostałości po cywilizacji Chachan, która zamieszkiwała kiedyś te tereny. Póki co strefa muzealna i mapka. Strefa muzealna.
Odnalezione figurki. Makieta wielkiego miasta Czeczan. Jak widać, wzdłuż wybrzeża było dużo różnych wiosek. Ciekawe rzeczy i możemy się tutaj zapoznać z historią właśnie miasta. W sumie obecnie już tylko ruiny, które po nim pozostały. Zdeformowane czaszki, ekshumacja. Tutaj są trzy strefy archeologiczne, ale jest czynna do zwiedzenia tylko jedna. To jest ogromny obszar, która jest otwarta, nazywa się Nik An. Jest gdzieś tam. Ruin tutaj jest od groma, śmieci także. To są pozostałości miasta Chan Chan bodajże. Ja muszę chyba iść w drugą stronę gdzieś. To jest cały wielki obszar przecięty tą ulicą, drogą. Tutaj już ciekawiej, ale brud, śmieci wszędzie, jak to w Peru. Tam są jakieś piramidy na horyzoncie. Ciekawe. Okej, mamy to. Pałac Nik An, a raczej jego pozostałości. Jedna wielka pustynia. Jakieś 800 lat, mniej więcej 800 lat mieszkał tutaj lud Chimu. Pustynia, <laughs> pustynia. Jestem tutaj, jestem tutaj, a pałac jest w tym miejscu. Nik An. Platforma Sur. Potężne mury, które się ciągną gdzieś tam do tej małej piramidy. To jest właśnie platforma Sur. Jak zwykle, jak zwykle, nikt takiej trasy tutaj nie robi z buta chyba, oprócz mnie. Ja podjechałem Uberem jedynie do muzeum i myślałem, że tam będzie jakieś przejście czy coś, a to niestety trzeba drałować tutaj taki kawał. Ale ładna pogoda jest. A poza tym, jakbym jechał, to bym nie mógł tutaj sobie wejść na te mury, pozostałości ruin. Tam gdzieś w oddali już jest morze na horyzoncie. I wciąż jakieś tam pozostałości archeologiczne. Właśnie policja dokonała identyfikacji, także mogę iść dalej, spokojnie. <laughs> Cóż, strefa archeologiczna, chroniona. Jest kawałek drogi do przejścia, ale myślę, że warto. Labirynt. Labirynt do wejścia. Którędy? Chyba tutaj. Labirynto.
Wielki plac i wszystkie mury są zadaszone. I oczywiście zdobione. Nie ma <laughs> żadnych oznaczeń, ale mimo wszystko jest ciekawie. Z jednej strony te dachy tutaj chronią pozostałości ruin przed zniszczeniem, a z drugiej no troszkę zabierają im tego klimatu. Ale przyznam, że to wszystko wygląda ciekawie. Dokładnie tak. Trzeba przyznać, że jednak robi to wrażenie. A pałac ma około 1000 lat. Może trochę więcej. Niestety brak jakiejkolwiek informacji tutaj. Kawałek historii Peru, a raczej ludów, które zamieszkiwały te tereny o wiele wcześniej, w czasach prekolumbijskich jeszcze. I wciąż mnie to miejsce zadziwia. Trochę te bale wszystko zasłaniają, ale cóż, trzeba takie miejsca chronić przed zniszczeniem. Wszystko tutaj bogato zdobione. Wielki pałac. I z tego co widać, to była chyba najlepiej zachowana część tutaj tego całego miasta, czyli pałac. A reszta to już po prostu gruzy same. Tutaj mógł być jakiś wielki basen. Zbiornik wodny. Oczywiście cały czas prace konserwacyjne. Nie wszędzie można wejść, ale wciąż widzimy pozostałości miasta otaczającego pałac.
De ahí, ya regresa. Entonces ya por allí tienes que ir. Ahí
I zaniedbane pozostałości kolejnego miasta, Chaczan. Ruiny ze śmieciami. I tylko śmieci się wszędzie walają. Kurczę, to jest straszne. Wszystko zniszczone. Zniszczone przez czas. I tylko pozostałe fragmenty murów. Zniszczenie. Totalne zniszczenie. I nic poza tym. Ruiny. Ciekawe, że tutaj nikt nie chodzi i nie zwiedza tej części, tylko właśnie tamten pałac Nik An. Już tylko pozostałości murów. Nic poza tym. O, jest jakaś brama tutaj. Tysiącletnia historia i wszystko w proch się obróciło. Wszystko w proch. I pył. I już ostatnie ujęcie stąd. Chaczan. Tysiącletnia tradycja. Historia. Obecnie archeologia. I tony śmieci naokoło. To jest niekończąca się opowieść. Never ending story. <laughs> Never ending story, ale tutaj oprócz tych śmieci to już jest morze na horyzoncie. Pacyfik. Tak, pomijając te śmieci, to jak widać w tych takich zagłębieniach to po prostu były jakieś tam pola uprawne, a nie baseny. I po drodze już rolnictwo. Widzę, że tutaj coś uprawiają w wodzie. Nie wiadomo, co to może być, jakiś ryż czy coś. Pojęcia nie mam. I co, chcieliście plażę w Peru? No to jest. Syf, brud, zimno wieje, a jeszcze przed chwilą było jakieś tam prawie że 30 stopni. Aż po horyzont sino tam. Nic nie widać. Jakaś góra, ale też zamglona. Taka właśnie plaża dla ubogich. Śmierć i zniszczenie.
Zrobiłem sobie niezły spacer tutaj po Peru. Wioska Gramolate. Gdzie to jest? Ja wiem, gdzie to jest, ale wy lepiej, żebyście nie wiedzieli. Tam jest morze. Jak tam pięknie. <laughs> Jak tam pięknie, kurczę, no. O, i są te słynne łodzie rybaków z Huanaco. Ale teraz nie ma chyba sezonu. Może tam dalej, zobaczymy. Tak, i to jest właśnie tutaj największa atrakcja tego miasteczka Huanaco, czyli rybacy pływający na tych łodziach. Ale nie przy takiej pogodzie. No niestety. O, tutaj może troszkę lepiej teraz widać, bo już nie jest pod słońce. Takie dziwne łodzie właśnie. Trochę ich mało, myślę, że będzie więcej, ale może gdzieś tam dalej jeszcze. Cóż. Chcieliście plażę, to macie. Tam nawet ludzie wchodzą do wody. Brrr. Ojej. Brud i smród. Wielka martwa foka i setki nieżywych ptaków. I tysiące śmieci. To jest właśnie to, co widziałem. No, easy, easy. Te ptaki to tutaj leżą co 5 metrów dosłownie. Mówię wam, to jest straszne. Surferzy. Chlub. Ta foka była straszna. Leżała, szczerzyła kły i patrzyła się takim martwym wzrokiem, bo nie żyła. Lato w Peru. I oto właśnie symbol Huancaco, czyli rybak tej wielkiej łodzi. Chociaż to jest kamień akurat. To takie małe, fajne, zaciszne miasteczko pod peruwiańskich turystów. Tutaj oczywiście pamiątki już, cały pasaż. Hej! I wspomniane przeze mnie wcześniej łodzie tutaj. A jednak widzę, że na nich pływają.
A woda? O! O, nie jest taka zimna wcale. I tym akcentem, ojej, i tym akcentem kończę ten odcinek. Muszę złapać jakiś transport z powrotem do Trujillo. Jutro kolejny dzień. Także na razie. Do zobaczenia.